Cześć, witajcie, ja jestem Davczo i witam was dzisiaj w PESie 2016. No i nie jest to oczywiście taka wersja, jaką możecie kupić w sklepie. No jest to wersja specjalna, przede wszystkim darmowa, którą każdy z was może sobie pobrać, jeżeli tylko macie PlayStation 4 czy też 3. No bo właśnie wczoraj Konami udostępniło taką specjalną wersję właśnie za darmo dla wszystkich posiadaczy konsol właśnie od Sony. Tak więc ogólnie czego możemy się tutaj spodziewać? Mamy trzy tryby gry. Pierwszym z nich jest tutaj MyClub, czyli ten popularny tryb, jakby odpowiednik Ultimate'a z FIFA. Dalej mamy tutaj zwykły Exhibition Match, czyli oczywiście towarzyskie spotkanie. No i mamy także trening, czyli oczywiście zwykły trening, tam jakieś różne konkurencje, tak jak to w FIFA jest, ale nas oczywiście interesuje tutaj MyClub, do którego już teraz się przenosimy. Nie wiem, czy tam będę musiał założyć nowy klub, czy mi jakby automatycznie go prześlę z PESA 2015, którym też właśnie na tym koncie grałem. No i zobaczymy, jak to tutaj wszystko będzie wyglądać. Tak jak mówię, gra jest darmowa, każdy z Was może sobie go tutaj pobrać, jeżeli tylko macie właśnie konsolę PlayStation. No i spójrzmy, tutaj mamy zawodników w formie, ale nas to niezbyt interesuje, dlatego sobie to pominiemy. No i czekamy już tutaj, aż nam się wczyta menu. Ciekawy jestem, czy dostaniemy jakieś darmowe paczki. Jeszcze nie wchodziłem tutaj w MyCluba, tak więc nie wiem, jak to tutaj wszystko wygląda. Wiem tylko, że po prostu Konami chce sobie dorobić, bo będzie można tutaj kupić jakieś specjalne paczki. Oczywiście ulubiony klub to sobie Gladbach wybiorę, tak jak jest w rzeczywistości. Team name, no nie chce mi się tu zmieniać, no ale dobrze, zmieńmy to. Niech będzie tak jak oczywiście zawsze moje kluby się w FIFA czy też w PESie nazywają standardowo. Aj, bagiety, samo napisałem, no dobrze, jeszcze spacja i davczo oczywiście, ok. Mam nadzieję, że jakieś paczki na dzisiaj dostaniemy, znaczy tu nie są oczywiście paczki, a piłki, zapominam ciągle i się mylę przez to za dużo FIFA. No ale cóż, okej, zmieniliśmy, trzeba jeszcze wybrać tutaj menadżera, formacja, myślę, że tą wybiorę. No i okej, confirm, yes, no i czekamy tutaj, co nam wyskoczy. Już powinno się menu załadować, chyba nic więcej, żadnych powiadomień już nie będę musiał oglądać, tylko zobaczymy te menu, nasz skład, no i jakieś, mam nadzieję, otworzymy piłki. Okej, tutaj mamy wybrać sobie jednego zawodnika na wypożyczenie z tego, co widzę. No i kogo by tu wziąć? Czym słabszy zawodnik, tym możemy sobie go wziąć na duże, jak widzicie. No a czym lepszy, to na mniej, tak więc myślę, że z tych zawodników chętnie bym tutaj przyjął Alexisa Sancheza może. Weźmy go.
Jest to ciekawy zawodnik w FIFA, nie miałem okazji jeszcze w tej nim grać. Tak więc może w PESie będę miał, tak więc wybraliśmy właśnie Sancheza. No i za chwilę poczekamy, aż dalej te menu się wczyta, no długo to trwa. No ale ogólnie dzisiaj taki pierwszy odcinek wprowadzający, jeżeli chcecie więcej MyCluba, właśnie tego darmowego, no bo w tym zwykłym jakoś no nie czuję się dobrze, jakoś słabe to jest jak dla mnie. Zupełnie niepodobne do Futa, no a z tego darmowego kilka odcinków można by nagrać, może kupię te MyClub Coins i otworzymy sobie te piłeczki, zobaczymy, jak to będzie. To zależy od was, czy wam się będzie podobać, no w każdym razie sam muszę zobaczyć, jak to wygląda, no póki co, tak jak mówię, nie odpalałem jeszcze tego MyCluba, to jest właśnie przy was tutaj pierwszy raz. No i póki co się to ładuje tutaj godzinę, tak więc trzeba czekać, aż się w końcu załaduje. No i nie wiem, czy zrobię tutaj jakieś szybkie cięcie, chyba tak, tak więc słyszymy się, kiedy mi się już tutaj te menu załaduje. Okej, załadował się w końcu PES. Jesteśmy w menu, no i tutaj jakiś trzeba przejść samouczek, to samo było w 15, ale z tego co widzę, mamy tutaj jakiegoś skauta, który chyba pozwoli nam otworzyć pierwszą paczkę, tak więc nie wiem, o co tutaj dokładnie chodzi. Znowu się chyba będzie ładować. Już mam tego dość, bo pomiędzy tym cięciem znowu się tam ładowało z 3 minuty, jak nie więcej. No i słabo to wygląda, mam nadzieję, że jest to spowodowane tym, że po prostu wiele użytkowników póki co odpaliło tego PESA. No jak widzicie, już tutaj piłki się kręcą, tak więc muszę nacisnąć oczywiście stop i może to zrobię właśnie w tym momencie. No i zobaczmy, jaki będzie ten pierwszy zawodnik. Oczywiście będzie to ktoś słaby, no bo to są tylko te białe paczki najgorsze. No i kogo my tu mamy? Jest to, no właśnie, <laughs> zawodnik z 52 overall. To wszystko wyjaśnia. Tak więc cudów się tutaj oczywiście nie mogłem spodziewać. No i cóż, znowu się będzie ładować i znowu i znowu. Tak więc myślę, że na dzisiaj to będzie tyle. Taki szybki odcinek informacyjny. Jeżeli chcecie dalej tego MyCluba, żebym tam kupił te coinsy i żebyśmy sobie te paczki pootwierali, czy też żebym jakiś meczyk sobie tu zagrał, to piszcie oczywiście komentarze, jak i łapkujcie. Tak wygląda nasz skład, no ale nie mam tutaj nikogo ciekawego. Ten samouczek nie da się go jakoś wyłączyć, ja to wszystko wiem już z PESA 15, tak więc miło by było, gdyby mógł to jakoś wyłączyć. No ale z tego co widzę, to niestety nie mogę wyłączyć, muszę jakoś to przejść, tak więc cóż, na dzisiaj to będzie tyle, mam nadzieję, że się spodobało, no i cóż, do usłyszenia, no i siema.